Dzień dobry, witam. Nie wiem, czy zmieniłem tytuł, chyba zapomniałem zmienić tytuł. Dzisiaj będziemy rozmawiać o testosteronie, a nie szklaneczka soku z Reginą, który był o siódmej dziesięć. Ale może dlatego, że chciałem Cię zachęcić do tego, żebyś wskoczył do naszej grupy na Facebooku W Czasach Próby lub znalazł kanał na YouTubie, który nazwaliśmy W Czasach Próby, gdzie Regina Bukowska codziennie o siódmej dziesięć nadaje w kilka minut swoje rzeczy, które, które stosuje w swoim życiu. Zajmuje, pokazuje Wam po prostu to, co stosuje na co dzień. Bardzo proste techniki, jedna dziennie, dwie dziennie maksymalnie. I zachęcam Cię do tego. Widocznie dlatego może nie zmieniłem dzisiaj tytułu, żeby właśnie to poszło. Ale dzisiaj porozmawiamy o czym? O testosteronie. Czyli jak naturalnie poprawić niski testosteron. Można by było powiedzieć, że dzisiaj bardziej temat dla mężczyzn, ale nie byłbym sobą, jeśli nie ująłbym też informacji dla kobiet. Także zostań ze mną do końca, bo nie dotyczy to wyłącznie mężczyzn. No i pytanie, jak w naturalny sposób podnieść testosteron? Co zrobić? Mężczyźni w pewnym wieku dochodzą do takiego momentu, że szukają testosteronu za wszelką cenę. I to wcale nie chodzi o to, że Ty potrzebujesz w jakiś sposób podnosić testosteron w swoim organizmie. To raczej jest to, co potrzebujesz przestać robić, żeby ten testosteron naturalnie był produkowany. Najpierw zastanówmy się i zobaczmy, jakie są objawy niskiego testosteronu. Przede wszystkim niskie libido. I tutaj mężczyźni w pewnym wieku, no po prostu, co tu dużo mówić, niskie libido, słaba erekcja, obniżona w ogóle chęć życia. Takie couch potato to się nazywa po amerykańsku, czyli mężczyzna wraca z pracy, siada, jak, siada na, na kanapie, łapie pilota i tym się tylko interesuje. Może jego dziewczyna jest jeszcze rozgrzana do czerwoności, a on tak naprawdę na nią w ogóle nie zwraca uwagi. I o co tutaj chodzi? Tak naprawdę ten testosteron faktycznie pobudza mężczyzn do działania. Niestety, może przez to, że siadasz na kanapie, ale też nie tylko przez to, zaczyna się budowanie otyłości w środkowej części ciała. Jest to związane z źle funkcjonującą wątrobą, ale również właśnie z coraz niższym progiem testosteronu. No i problemy z budową mięśni. Idziesz na siłownię, chcesz coś tam zbudować, ale te mięśnie nie rosną, ponieważ no, testosteron jest nam potrzebny do tego, żeby rosły mięśnie. I jak to się dzieje um, z tym testosteronem? Po czterdziestym roku życia, czterdziestolatki, pięćdziesięciolatki, sześćdziesięciolatki, ten testosteron u mężczyzn po prostu opada w dół. To tak jak te libido i ta erekcja opada w dół razem z tym testosteronem. Co się dzieje u kobiet? Wręcz przeciwnie. U kobiet testosteron idzie w górę. Po prostu zamieniamy się miejscami i kobiety po okresie menopauzy mają dużo więcej testosteronu, dlatego też czasami powstają takie zgrzyty, starcia w domach z tego tytułu, że kobieta, no i w tym samym czasie mężczyzna przechodzi menopauzę, czy, czy, czy właśnie przechodzi przez ten proces i powstaje taka troszeczkę rywalizacja, ponieważ kobieta Nabywa jakby troszeczkę więcej cech e, e, takich władczych, że tak powiem, chcę użyć jak najbardziej delikatnych wyrazów, natomiast mężczyzna z, podwyższa mu się głos, mogą mu rosnąć takie kobiece piersi trochę, męskie piersi, no po prostu ze względu na to, jakie hormony dzieją się, jak hormony zachowują się w naszych organizmach. Co możesz przede wszystkim zrobić, to na pewno możesz zażywać dużo więcej cynku, witaminy A, przebywać dużo więcej na słońcu, czy wykonywać ćwiczenia oporowe, to są bardzo ważne rzeczy, natomiast one nie będą miały aż takiego wielkiego efektu na Ciebie, jeśli chodzi o zwiększenie testosteronu, jeśli nie, nie zadbasz o te trzy hormony, o których chcę Ci dzisiaj powiedzieć, które są najważniejsze, bo to są najważniejsze czynniki tego, że Twój testosteron opada. Pierwszy czynnik to jest insulina. Insulina to jest hormon, który obniża poziom cukru w naszej krwi. Odbywa się, te, pomocny jest też do tego, żeby przenosić pokarm, oczywiście jest też do tego, natomiast najważniejsza funkcja obniżanie, obniżanie cukru. Drugi problem to są bardzo wysokie estrogeny i tutaj, tak jak mówiliśmy w przypadku dominacji estrogenowej u kobiet, co, jakie mogą być problemy, robiliśmy w zeszłym tygodniu, nie, w tym tygodniu chyba nawet film na ten temat. Tak samo u mężczyzn problem estrogenów jest tutaj problemem, jeśli chodzi o te, te, testosteron, jak również kortyzol. Kiedy kortyzol idzie w górę, czyli kiedy stres jest wysoki lub, tego, <clears throat> lub nadnercza się wyczerpały, to wtedy mamy również problem z testosteronem. I co możemy zrobić? Jeśli chodzi o insulinę, to mówiłem już na ten temat kilkakrotnie. Wkleję pod spodem filmiki na temat czasowej głodówki czy wegańskiego keto, czyli obniżenie węglowodanów. To wszystko obniży insulinę i insulinę można opanować i w Twoim organizmie może wszystko zacząć funkcjonować poprawnie. Jeśli chodzi o kortyzol, to też mamy sporo materiałów. Możemy, zachęcam Cię do tego, warto na przykład obniżać stres poprzez spacery, poprzez zmianę w ogóle stylu życia, myślenia, akupresurę swoich nadnerczy, zadbanie po prostu o nadnercza po to, żeby ten kortyzol nie był problemem. No ale dzisiaj zajmiemy się estrogenami, bo to na, tak naprawdę estrogeny są najważniejsze. Kiedy mamy za dużą ilość estrogenów w organizmie, to testosteron maksymalnie będzie obniżał, będzie, będzie opadał. I to można już zaobserwować u bardzo młodych ludzi. Ze względu na to, że jest taka moda i taki pomysł na to, że jeśli chcesz mieć duże mięśnie, to musisz zjadać dużo białka zwierzęcego, młodzi mężczyźni idą na siłownię i zaczynają zjadać białko zwierzęce w dużych ilościach. I powstaje problem. Ponieważ, uwaga, największym ukrytym źródłem estrogenów są produkty zwierzęce.
Największym ukrytym źródłem estrogenów są produkty zwierzęce. Czyli z jednej strony ktoś wprowadza nas cały czas w błąd od trzydziestu lat. Na szczęście Arnold Schwarzenegger z tego się wycofał. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to było, dlaczego on akurat trzydzieści lat temu, czy tam ile, trzydzieści pięć lat temu zachęcał do jedzenia dużej ilości mięsa i był najsilniejszym mężczyzną na świecie, już teraz się z tego wycofał. Powiedział, że to była po prostu jedna wielka fikcja. Tak naprawdę produkty zwierzęce są dla nas totalnie niezdrowe, ale dzisiaj pod kątem estrogenów. To nie jest tak, że zwierzęta są w jakiś sposób, że mają wstrzykiwany estrogen. To w jaki sposób je się hoduje, to powsta- wtedy powstaje problem estrogenów. Po, ponieważ tak, kiedy będziemy patrzeć na mleko, które daje krowa, to po pierwsze krowa dostaje pokarm, którym zawiera bardzo dużo estrogenów. Przede wszystkim bardzo dużo soi. Soja zawiera dużo estrogenu. I krowa karmiona w ten sposób, różnymi mieszankami, paszami takimi gotowymi dzisiaj, ona po prostu jest naładowana, napakowana estrogenami. Drugi problem, jaki mamy, krowa, żeby dawać mleko, potrzebuje być w ciąży, musi być zaciążona. I aby dawała mleko przez cały czas, normalnie krowa gdzieś żyje około dwudziestu do trzydziestu lat, natomiast ta krowa przemysłowa żyje pięć do ośmiu lat. Tylko dlatego, znaczy między innymi dlatego, że jest cały czas zapładniana. Ona cały czas jest zapładniana, żeby dawała mleko. I przez to, że jest w ciąży, kiedy pobierane jest mleko, ona produkuje naturalnie dużo estrogenów, które dostają się do mleka. Nikt tego nie bada, nikt tego nie mierzy. Mamy mleka, mamy kefiry, mamy różnego rodzaju sery. Wszystkie rzeczy, które powstały z tego mleka, które ma dużo estrogenów, będzie bardzo niekorzystnie wpływać na nasz organizm. Następna rzecz to różnego rodzaju antybiotyki i wspomagacze hormonalne, które mają pobudzać zwierzęta do szybkiego wzrostu. I tutaj głównie kurczaki. Kurczaki zawierają mnóstwo estrogenów. Dlaczego w Polsce nie mówi się o tym wyraźnie? Dlatego, że to jest polityczna sprawa. Polska jest największym producentem kurczaków i jajek na świecie. W Europie, może na świecie nie, ale w Europie na pewno. Największym eksporterem. Kto będzie strzelał sobie w kolano i mówił o tym, że to jest niezdrowe? Jak trzeba to wysłać i zgarnąć za to kasę. Na szczęście to wszystko się kończy. Ten świat odchodzi w zapomnienie i w nowym świecie nie będzie czegoś takiego, ponieważ my na to nie pozwolimy, żeby w taki sposób odbywało się to politycznie, że nie można powiedzieć, że zwierzęta są dla nas niezdrowe, po to, żeby tylko utrzymać farmy, które będą produkować i zarabiać dla nas pieniądze na zachodzie. Problem estrogenów dotyczy tak samo i kobiet, tak samo i mężczyzn. Natomiast dzisiaj, tak jak mówię, chciałbym powiedzieć Ci o testosteronie, żeby zrozumieć ten problem i żeby się go pozbyć, nadmiaru estrogenów, warto zastosować takie rzeczy. Jest kilka sposobów bardzo prostych, które możesz zrobić już dzisiaj. Po pierwsze, potrzebujemy zadbać o swoją wątrobę, bo to wątroba opróżnia jakby nasz organizm z nadmiaru estrogenów. Jeśli wątroba nie pracuje poprawnie, to będziemy mieli problem estrogenów.
Najlepszym sposobem są warzywa kapustne. Warzywa kapustne są antyestrogenowe, czyli y, y, zawierają takie fitoskładniki, które oczyszczają ciało z estrogenów. Następna rzecz, pomagają oczyszczać wątrobę. Pomagają działać w wątrobie w taki sposób, żeby ona wykonywała swoje funkcje. Seler naciowy jest wspaniałym, nie, nie, wspaniałą rośliną, która oczyszcza nas z estrogenów. I tutaj sok selera naciowego y, absolutnie tak. Natka pietruszki również jest wspaniałym y, y, przysmakiem y, antyestrogenowym. Warto dodawać ją do każdego soku. Następna rzecz to będzie olej z oliwek, ale najlepiej tłoczony na zimno, taki kupiony w Hiszpanii czy, w, czy w, we Włoszech. Jeśli nie masz dostępu do takiego, wyciskaj oleje z naturalnych nasion, które są w Polsce dostępne. Len, ostropest czy inne pestki słonecznika. One też będą na pewno w jakiś sposób korzystnie, korzystnie oczyszczać Cię z nadmiaru estrogenów. Ale co dzisiaj, na co dzisiaj pragnę zwrócić Twoją uwagę, i tutaj właśnie ta niespodzianka również dla kobiet, to grzyby. Ja wkleję pod spodem specjalne badanie, które się ukazało. Przebadano ponad dwa tysiące kobiet, które spożywały minimum dziesięć gram dziennie grzybów. Zapytasz, jakich grzybów? Różnych grzybów. Tu nie było, nie miało znaczenia, jakich grzybów. Okazało się, że aż o sześćdziesiąt cztery procent spadło ryzyko powstawania raka piersi u kobiet, które spożywały codziennie grzyby. My jesteśmy zwolennikami grzybów. Mówiliśmy o tym tobie już wielokrotnie, że grzyby to takie mięso lasu, ale tak naprawdę pieczarki, czy to będą te, jak one się nazywają, portobello, to będą kanie, następna rzecz to będą, wyleciały mi teraz z głowy nazwy, mogłem je sobie zapisać, można je spożywać na surowo. I to jest bardzo ważne, bo niekoniecznie musisz smażyć, czy gotować, czy piec te grzyby. Po, możesz je spożywać na surowo. Jest cała gama grzybów, które są y, wspaniale do spożywania na surowo i e, zachęcam Cię do tego. Przeczytaj to badanie, które wkleję pod spodem. E, mamy kurki, tu Regina mi podpowiada. E, I przeczytaj to badanie pod spodem, które wkleję, bo to może być bardzo ważne. Spożywanie codziennie grzybów obniża estrogeny. Dzięki temu u mężczyzn testosteron pójdzie w górę. Czyli zamiast szukać zastrzyków, tabletek, jakichś sposobów na to, żeby podnieść swój testosteron, zobacz, co potrzebujesz zrobić, żeby on naturalnie poprawił się w Twoim organizmie. No nie byłbym sobą, jeśli nie powiedziałbym, że u mnie testosteron tak naprawdę jest w najlepszym możliwym, na najlepszym możliwym poziomie, jaki kiedykolwiek miałem w swoim życiu. Dzięki zmianom, które dokonałem w swoim życiu. E, jestem zaskoczony, bo nawet jak byłem młodym chłopcem, to tak szybko nie pobudzało mnie, pobudzają mnie różne sytuacje, jak pobudzają mnie teraz. Także jeśli chcesz doznawać tego, co ja, jeśli chcesz być zdrowym mężczyzną i ten testosteron mieć naprawdę w bardzo wysokim i dobrym poziomie, To zastosuj po prostu te rzeczy, które ja robię. Nie musisz tego wszystkiego rozumieć, co ja tutaj przekazuję. Po prostu zacznij jeść rośliny. Dieta roślinna to jest dobry testosteron. Unikaj pokarmów zwierzęcych, bo tam jest za dużo estrogenów. Unikaj stresu i obniż sobie poziom insuliny. I będziesz naprawiony. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Puść palucha, puść serducho i dziewczyny, koniecznie wyślijcie ten film swoim mężczyznom. W ogóle po prostu podzielcie się tym filmem, niech oni to obejrzą. Być może poprawi ich to stan życia, zdrowia i erekcję. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć.